Współcześnie małżeństwo uczyniliśmy instytucją tak ryzykowną dla mężczyzny, że tknąć je może w pełni świadomie tylko nałogowy hazardzista. I jednocześnie mamy gigantyczny problem demograficzny, na co często zwracam uwagę. I zostało mi wytknięte, że to stanowi niekonsekwencję pewną w myśleniu. Byłaby to niekonsekwencja w myśleniu, gdyby poziom małżeństw, gdyby zawieranie małżeństw wpływało pozytywnie na dzietność, gdy tymczasem we współczesnych małżeństwach dzieci się nie rodzą. Współczesne małżeństwo daje kobiecie poczucie pełnego bezpieczeństwa, gwarancji wielu rzeczy, a to wszystko zabija kobiece pożądanie. Kobiety w takich warunkach chcą mieć co najwyżej jedno dziecko, aby zaspokoić swój instynkt posiadania dziecka, aby ten zegar biologiczny się uciszył i koniec. I nie ma nic więcej. Mamy jedno, dwoje dzieci i tak dalej. Dzietność na poziomie w Polsce 1,3, na zachodzie Europy 1,7, 1,8, ze wkładem ze strony muzułmanów, z wkładem z kultur patriarchalnych. A więc lekarstwem na niską dzietność na pewno nie będzie współczesne małżeństwo. Lekarstwem na niską dzietność byłoby tradycyjne małżeństwo, ale tradycyjnego małżeństwa dzisiaj nie ma. Ponieważ dla przeciętnego człowieka dzisiaj w kulturze zachodu wychowanego koncepcja głowy rodziny, mężczyzny, który może nadawać rodzinie kierunek, który nadaje jej ramę, który tym wszystkim kręci, jest herezją. Przecież dominującym modelem ma być partnerstwo. Co zabija pożądanie, co zabija dzietność, co zabija chęć przebywania ze sobą razem.